Co to jest hepcydyna i na czym polega jej działanie? Hepcydyna jest białkiem produkowanym głównie w komórkach wątroby, czyli hepatocytach. Jest ona najistotniejszym czynnikiem regulującym gospodarkę żelazem w ustroju. Hamuje wchłanianie żelaza z przewodu pokarmowego oraz uwalnianie go z T Z W, makrofagów, przez co powoduje zmniejszenie stężenia żelaza w surowicy krwi. Stężenie hepcydyny jest związane ze stężeniem ferytyny. Dodatkowo hepcydyna należy do grupy tak zwanych białek ostrej fazy, towarzyszących stanom zapalnym, zakażeniom, urazom lub chorobie nowotworowej. Zmniejszenie stężenia hepcydyny obserwuje się w hemochromatozie wrodzonej, talasemiach, niedokrwistościach dyserytropoetycznych, grupa wrodzonych chorób przebiegających z niedokrwistością, charakteryzujących się powstawaniem nieprawidłowych i ulegających szybkiemu niszczeniu erytrocytów, oraz niedokrwistości z niedoboru żelaza. Zaprzestanie jej produkcji obserwuje się także w hipoksji przy niedoborze żelaza oraz na skutek działania erytropoetyny, hormon indukujący powstawanie czerwonych krwinek. Zwiększone stężenie obserwuje się także w stanach zapalnych, zakażeniach i niedokrwistości chorób przewlekłych, towarzyszącej różnym chorobom, jak R Z S, przewlekła choroba nerek, a także nowotworom. Jej powstawanie jest indukowane w stanach przeładowania żelazem. Jakie są wskazania do badania stężenia hepcydyny? Nie ma wskazań do rutynowego oznaczania stężenia hepcydyny. Na ogół jej oznaczenie następuje po wykonaniu wcześniejszej diagnostyki niedokrwistości i zaburzeń stężenia żelaza. Wynik tego badania może być przydatny w diagnostyce hemochromatozy wrodzonej, różnicowaniu typów niedokrwistości oraz monitorowaniu suplementacji żelaza lub monitorowania efektów leczenia erytropoetyną. Do pełnego obrazu diagnostyki zaburzeń metabolizmu żelaza należą stężenie żelaza we krwi, stężenie ferytyny, T I P C, całkowita zdolność wiązania żelaza przez transferynę, wysycenie transferyny, rozpuszczalny receptor dla transferyny, U I T, utajona zdolność wiązania żelaza. Jak przebiega badanie stężenia hepcydyny w surowicy krwi? Badanie stężenia hepcydyny wykonuje się na próbce pobranej krwi żylnej. Jakie powikłania mogą wystąpić po badaniu stężenia hepcydyny? Jak postępować po tym badaniu? Powikłania wiążą się z metodą pobierania materiału na badanie, czyli są takie same jak powikłania po każdym pobraniu krwi żylnej.